Hej siemaneczko, z tej strony Matrix, witam was dzisiaj w kolejnym odcineczku. Miał być ostatni, ale jest kolejny. GTA Poland, prawdziwe życie i oczywiście standardowo na samym starcie zachęcam was oczywiście do zasubskrybowania kanału, do wbicia oczywiście na TikToka, jak również na Instagrama. Dobra drodzy, więc tak, ogólnie misje mamy tutaj już wszystkie porobione, nie ma za bardzo co tutaj robić. Powiem wam szczerze, czemu w ogóle to teraz jeszcze raz nagrywam. GTA Poland, które te drugie jakby, zaczął mi się crashować, także muszę to ponaprawiać, bo wyskakują mi błędy. Więc stwierdziłem, że dobra, jak te GTA jeszcze działa tutaj, to pozwiedzamy sobie troszeczkę miasteczko jeszcze. Po prostu. I tutaj już na sam start idzie budynek naprzeciwko naszego domu, że tak powiem. Bo jak wiecie, tutaj jest nasz domek. Pyk. A kiedy będzie GTA Poland prawdziwe życie, tak naprawdę nie mam pojęcia. Tak naprawdę, bo za dużo błędów trochę zaczęło wyskakiwać i zanim ja to ponaprawiam, to troszeczkę minie. Niestety. Dobra, tu mamy jakąś w ogóle szklarnię. Ale widzę, że tu nie ma nic. Ogólnie tak, weźmiemy sobie motor. Pojeździmy sobie tutaj troszkę. O kurde. Dobra. Nie rower, tylko motor. Dobra, wyłączymy sobie radio, żeby się nie dowalili za prawa autorskie, czyli standardy. Ogólnie w tych domach nie ma nic. Jak widzicie, to są po prostu zwykłe obiekty, do których nie możemy wejść. Ogólnie tak, tutaj jak widzicie, trochę mamy w ogóle zmienione naczepy, ale tutaj też może się respią naczepy. Tutaj mamy Dafa, jak widzicie, też ładnego bardzo, który lubi sobie zniknąć. <laughs> No właśnie, tak to wygląda. Tutaj nie mamy w sumie nic. To jest jakby taki w ogóle skład zrobiony, ale sami widzicie, jak to wygląda. Więc okej. Tam mamy w ogóle dom w budowie. Auto naprawa. O, tutaj mamy w ogóle taki fajny bardzo... Czekajcie, wejdę se. Garaż zrobiony, który troszeczkę jest chyba, widzę, zbagowany. Bo coś mi tu tak dziwnie kamerkę przybliża. Ale dobra, jakiś olej na ziemi. Klucze, widzę. No troszeczkę pobagowany, no ale też tak jak dobrze wiecie, jak to wygląda, nie ma co oczekiwać. Także niestety tak to wygląda. Powiem wam szczerze, że Planuję dla was fajną bombę, że tak powiem. Taki fajny wow dla was. Planuję, że mi się wszystko uda w tym tygodniu będzie. Ale to zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, bo to różnie tutaj teraz wychodzi. Czekajcie, czekajcie, bo to już jest chyba koniec mapy. I będzie ogólnie nowa seria, także na to też się musicie, drodzy widzowie, szykować. Bo też będzie fajna seria. A tytuł ani nic wam więcej nie będę zdradzał. Agroma SA. Także po prostu musicie uzbroić się, drodzy widzowie, w cierpliwość i czekać na następne odcineczki. Jeszcze patrzę, czy coś jest ciekawego, ale widzę, że poza tym miasteczkiem na razie nic ciekawego nie ma. Tam coś jest w oddali, także tam się przejedziemy w sumie. Jakieś pola, łąki. Pola, łąki, lasy, gaje, a tam widzę kolejne budowle. Pytanie jest inne, czy mogę tam wjechać, bo... Czekajcie, tu coś jest. Bo na niektórych tutaj drogach po prostu no nie ma kolizji, tak? Agromar. No, takie widzę normalne reklamy, że tak powiem. Tam coś znowu mamy. Okej, dobra, czekajcie, co tu mamy? A, to ten sam billboard. Tutaj mamy co? Czekajcie. Sobie powoli wjeżdżać, bo gdzieś z tego co kojarzę nie było kolizji. Bo już tu byłem w tym miejscu, jestem tutaj drugi raz. I po prostu wiecie jak to jest. Dobra, ale tutaj mamy po prostu jakieś urzędy. Tutaj to samo. Okej. Tak jak mówię, jakby tam w ogóle tu mamy save'a. O tutaj, widzicie? Tu coś miało być. Ale niestety nie ma. Zaraz sobie zrespimy jetpacka, bo mam dziwne obawy, że tu zaraz gdzieś kolizji nie będzie. A uwierzcie mi, że wyrwać się, droga zamknięta, okej. A uwierzcie mi, że wyrwać się potem spoza tych kolizji jest ciężko. Dobra, tu mamy kościół. Zobaczymy, czy coś będzie. Jakaś rzeczka też tu jest, widzę. Okej. Podjedziemy sobie, obczaimy teren.
W ogóle pokażę wam na mapie, w którym miejscu jesteśmy. To jest mniej więcej tutaj. Jak widzicie, nie ma tu za bardzo nic więcej ciekawego. Chociaż... Czekajcie. Nie, już dalej tutaj. Ale gdzieś w którym momencie jeszcze coś było, z tego co kojarzę. Zaraz wam to wszystko pokażę, spokojnie, drodzy widzowie. Jak widzicie figurki, czyli jak to przystało na kościół, wszystko jest tak jak powinno być. Tutaj mamy jakiś daszek. A, okej, tu jest jakby jakaś wiata i wejście do kościoła, okej, okej. Dobra, tu mamy płot, nic ciekawego w sumie, do kościoła wejść nie możemy. Tu mamy jeszcze krzyż. Pomnik Jana Pawła, elegancko. Dobra, jak widzicie, nie ma tu nic więcej. Jep. Nie ma tu nic więcej. Muszę tu naprawdę uważać. Tam w oddali coś jest. Tutaj, jak widzicie, jakaś bardziej podstawa też na coś. Na co to niestety nie wiem, nie mam pojęcia. Bo nie siedzę w tym rejonach. Billboard GTA 5. Okej. Mała podpowiedź w ogóle dla was, widzowie. Skoro już mamy tutaj ten billboardzik, to powiem wam szczerze, że właśnie zanosi się na serię z tego oto GTA. Także tutaj się już musicie szykować, że tak powiem. Ale dobra, w oddali widzę, że tylko tam jest woda, tak naprawdę, czyli tutaj już za bardzo nic nie mamy. Tutaj jakieś asfalty, pola, coś takiego. Pola bardziej. Chociaż asfalt przy polu tak mi się nie widzi. Okej. Pytanie, czy jeszcze tu coś będziemy mieli ciekawego? Z tego co kojarzę. Okej, tu jest jakaś karetka w ogóle, patrzcie. Też tutaj coś chyba miało być. Z tego co kojarzę, jeszcze gdzieś jest Tesco. Nie wiem teraz gdzie, tak naprawdę, bo nie wiem, czy to było połączone tak jakby z tą mapą. Patrzcie, fotoradar. Śmiesznie wygląda. To jest coś napisane.
Co jest jeszcze? A to jest wszystko to samo. Okej. Wiem, że na 100% gdzieś było Tesco jeszcze i parking pod Tesco, to na 1000%. Pytanie jest, gdzie to było, bo ja to kojarzę. Czekajcie, czekajcie, bo mi tu już się myszka nadpierdoli. Czyli standardowe błędy GTA. Kurde. Dobra. Wjedziemy sobie jeszcze w ogóle tutaj. Tak sobie też to przetniemy. Bo nie ma sensu zanudzać, to jest bardziej tylko takie, wiecie, pokazanie wam mapki. Chciałem wam pokazać jeszcze, co tutaj możemy ciekawego znaleźć. Ale musicie chwilę uzbroić się w cierpliwość. To jest w ogóle to jeziorko, gdzie mieliśmy tą misję, że tak powiem. Tutaj mamy boisko i słynny sterowiec GTA. Wow. Wiecie co, drodzy widzowie, to chyba zaraz będę se zmieniał na po prostu jetpacka. Mam zaraz dziwne obawy, że mi się tu podłoże skończy i będzie lipa. Tu mamy w ogóle te boiska. Jak możecie pamiętać z poprzedniego odcineczka, tutaj mieliśmy te misje. Nie? Mamy jeszcze warto popatrzeć sobie na te znaki, że jak to jest wszystko fajnie, że tak powiem, w miarę wykonane. Jak widzicie, boiska do kosza, jak i również do piłki nożnej, tak? Chociaż szkoda, że nie możemy w kosza pograć, tak to miało miejsce w normalnej grze. Czekajcie, bo tu jeszcze mamy w ogóle butelkę, tam była na górze, ale już mówi się trudno. Teraz czekajcie, bo tutaj jest chyba już koniec mapki. Znowu. Nie umiem sobie skojarzyć, gdzie było to Tesco. Na 1000% dam sobie rękę uciąć, że ono było w tej modyfikacji. Cały taki jakby market był. Ale nie wiem teraz, jak się tam jechało, czy cokolwiek. Jeszcze tu mam jakąś drogę, poczekajcie. Przetniemy sobie wszystko elegancko. Te boiska, pyk, pyk, pyk. Dobra, tu już mamy tą drogę. Tu jest w ogóle jakaś rampa, patrzcie. A to jest, widzicie, w wodzie, czyli można powiedzieć, że to jest dla motorówek. Jakaś rampa, cholera wie o co chodzi. Mamy stanta zrobić przez most. Więc okej. Tutaj mamy pola. Pole, pole, łyse pole. Stogi siana, czyli dalej nic ciekawego. Wydaje mi się, że te Tesco czy cokolwiek to tu wtedy co pamiętam. Patrzcie, traktor!
Okej. Wydaje mi się, że te Tesco właśnie gdzieś tutaj to wszystko było. Zaraz mi to gdzieś powinno na mapce pokazać, albo tam w otchłani. W każdym bądź razie kojarzę, że one gdzieś tutaj powinno być. O, kombajn nawet i elegancko, żniwa pełną parą. Mam też jedną fajną modyfikację do GTA, którą na pewno wam pokażę. Tylko tak też mówię, potrzebuję czasu i też nie wiem, kiedy wam to pokażę. Dobra, kolejny fotoradar. Pośledzony las bez podłogi. Bez terenu, sorry. <laughs> Bez podłogi, kurwa. Ciekawe, czy jakieś bunkry będą. Panie, bunkry! Ej! Ja sobie teraz jaja robiłem, czekajcie. O tym to nawet ja teraz nie wiedziałem. Panie, bunkry! Ała, ale daje. Hakuna Matata, skurwysyn. Patrzcie to, drodzy widzowie. Krematorium jebane jakieś. Ała. Ej. Aha, dobra, bo to przewróciłem, okej. Okej, jakieś świnie. LOL. Dobra, spieprzamy stąd. Bunkry jebane, panie, bunkry! Nie, a teraz coś, co ja robię, nawet ja o tym nie wiedziałem. Choć już tak naprawdę długo kojarzę tą modyfikację. Idziemy jeszcze na górę tej piramidy. Ale nic na niej nie ma nawet, to już tam dalej nie jadę. Polecimy sobie dalej. Tutaj w ogóle kolejna rzeka z tego co widzę. Tutaj w ogóle mamy jakiś teren i ten teren właśnie nie wiem, czy to nie jest to, czego szukamy. Zaraz włączymy sobie jetpacka, się tam przelecimy, ale patrzcie tu. Ten teren lasu naprawdę ładnie wygląda, drodzy widzowie. Tutaj jak widzicie mamy jakieś kolejny, taką jakby polną drogę. Tutaj mamy leśniczówkę, do której nie możemy wejść, no bo gra nam nie pozwoli, ale poczekajcie. Pyk, kod na jetpacka. Ale widzicie, nic tu nie ma, ale gdyby dało się tak wejść jak na przykład w GTA 5, czyli normalnie po drabinie, chociaż w czwórce chyba też tak było, no to byłoby spoczko. Ale czekajcie, przelecimy się tą drogą. O, jakieś dziki, kuźwa. Gdy jeden wyskoczy i mnie zabije, to będzie nie za ciekawie, nie? Okej, tu kolejna jakaś droga, słupy energetyczne. Mamy tory, troszeczkę źle postawione, albo czegoś tu brakło. Kolejna leśniczówka, okej.
Kolejny słup. Nie wiem czemu, ale ten materiał na tym słupie mi się kojarzy zaraz z Robloxem, nie? Poważnie, drodzy widzowie. Czekajcie, ja sobie tu przejadę. Tu coś w ogóle mamy, patrzcie. Jakiś Stonehenge, kurw, czy jak to się tam nazywało. LOL. Ale nic tu nie ma. Ja pierdolę, jak te taki dają, kurna. Ptaszory. Dobra, polecimy to jeszcze tutaj dalej. Okej, gdzieś wyjechaliśmy. Cholera wie gdzie. Czekajcie, sprawdzę sobie na mapce mniej więcej, gdzie jestem. Aha, jakoś niby po drugiej stronie wszystkiego. Czekajcie, tu jest w ogóle jakaś chata, patrzcie, patrzcie. LOL. Puszczony tartak, czy cholera wie co. Fajnie to wygląda. Jest tu coś. A, nie mogę tu nawet wejść. Ale widzę, że w środku nic nie ma. Fajnie, że ukryte. Znaczy, o dużo rzeczy tutaj nie miałem pojęcia, to już wam mówię od razu, drodzy widzowie. Także jestem sam pozytywnie zaskoczony na ten moment. Ale przelecimy się tą drogą. Tam na ten drugi koniec. I pokażę wam ten teren, który tam się nam wygenerował, że tak powiem. Ej, jakieś pola? What the fuck? Czekajcie, bo mi myszka nie działa. Dobra. Nie, teraz gdzie był ten teren? Ło. Okej. Coś je... Aha. Wywaliło mi GTA. Okej, drodzy widzowie, jak widzicie, ja już na jetpacku se lecę. I tutaj tak. To jest ten las, gdzie byliśmy po tym cięciu, bo mi GTA znowu skraszowało. Tutaj mamy drogę. Jak widzicie, droga dwupasmowa, fajnie dwujezdniowa, elegancko, czyli można powiedzieć polska autostrada. Trochę się tu przelecimy, bo jest to jakiś taki teren niedokończony. W każdym bądź razie jest to ten teren, który wam chciałem pokazać, bo wiedziałem, że on tu gdzieś jest, bo jakoś go tak skojarzyłem. Ale dobra, tu mamy jakieś przykładowe chyba obiekty. W każdym bądź razie mamy tutaj rury.
Okej. Billboard GTA 5, ale mamy tutaj również takie jakby polskie akcent mega, czyli polskie blokowiska, że tak to ujmę. Widzicie, kolizja wszędzie jest, ale wolę mieć ten jetpack w razie W. Widzicie, takie polskie bloki elegancko z parkingami, ładnie to mega wygląda. Jak będziecie chcieli, to trochę przerobimy mapę na GTA Poland i będziemy sobie na serii Prawdziwe Życie przerobimy troszkę mapkę i będziemy na czymś takim <laughs> grać, także to było w sumie śmiesznie, ale no. Tutaj mamy Carrefoura, czyli to, co chciałem w ogóle poszukać. Myślałem, że Tesco, ale dobra. Rodzinka. Okej. Czy jeszcze jest tutaj coś takiego wartego uwagi? Oprócz tego, patrzcie. Tutaj mamy tego Carrefoura całego. Ale jak widzicie, jakieś wnętrze to tu ma. Małe, bo małe, ale jakąś taką misję załadowczą, rozładowczą by szło fajnie tutaj zrobić. Tutaj mamy Media Expert, moi drodzy. Także to akurat też spoczko. Gdzie jakoś to wygląda. Czy tutaj jeszcze cokolwiek mamy? Chyba nie mamy. Chyba nie mamy już. Czekajcie, jeszcze się tutaj przelecę. Tu kolejna taka większa droga. Bardziej szybsza, że tak powiem. Droga bardziej szybsza, chuj pogadam. Ale dobra. Też wam mam zamiar pokazać jedną fajną modyfikację do tej gry, bo jest to niestety ostatni odcinek z GTA Poland, więc to już raczej nie <laughs> będzie. To już wam mówię poważnie, drodzy widzowie, bo nie wiem, czy tu mogę wejść, mogę wejść. I więcej już raczej nie będzie, bo już ani nie ma tutaj co nagrywać, a bardziej wam chciałem ciekawostki z tej mapy jeszcze pokazać. Także tak to wszystko wygląda. Tam mamy fotoradar. Tak, SMS-y teraz. Czemu zawsze, kurczę, jak nagrywam? Tego to ja nie wiem. Fotoradar, droga i GTA 5 w oddali. Więc drodzy widzowie, to by było na tyle w tym odcineczku. Raczej z GTA Poland już nic nie będzie. Chodzi mi z tej modyfikacji. Prędzej będzie GTA Prawdziwe Życie, czyli już standard. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Nie wiem, kiedy będzie. To już wam mówię od razu, drodzy widzowie, bo jeżeli nie będzie go, dzisiaj mamy chyba wtorek, to jeżeli nie będzie go w czwartek, No to znaczy, że nie zrobiłem tego GTA, ale też nie będzie tak, że nie będzie filmu, tak? Bo będzie zamiast GTA Poland będzie coś innego, coś co miałem akurat przygotowane na drugą serię, no ale jeżeli po prostu mi GTA nie zdołam zrobić, no to będziemy musieli po prostu coś innego nagrać. Także drodzy widzowie, ja już wam nie przedłużam, trzymajcie się, do zobaczenia, wbijcie na TikToczka i na Instagrama i na razie.